Woda to życie. Tak, to oczywiście truizm i każdy się z nim zgadza. Ale rzadko kto z nas umie powiedzieć, dlaczego tak jest. A sprawa wygląda tak. Po pierwsze, człowiek składa się w około osiemdziesięciu procentach z wody. Nasze mięśnie są w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach z wody, płuca w osiemdziesięciu procentach, a wątroba nawet w osiemdziesięciu czterech procentach. Woda jest głównym składnikiem płynów ustrojowych, reguluje temperaturę ciała, P H oraz ciśnienie, umożliwia usuwanie z organizmu szkodliwych substancji. Po drugie, bez wody po kilku dniach umieramy. Utrata jednego procenta wody z naszego ciała powoduje poczucie pragnienia. Strata dziesięć procent jest niebezpieczna dla zdrowia, a przy utracie dwudziestu procent wody następuje śmierć. Dziennie powinniśmy przyjmować około dwóch litrów wody w napojach i pokarmach, a przy wyższej temperaturze lub przy wysiłku nawet więcej.